Czy Polska awansuje na Euro? Jeszcze parę miesięcy temu nikt nie pomyślałby, że dzisiaj będziemy się nad tym zastanawiać. Awans miał być normalnością, jednak stało się zupełnie inaczej. Aktualnie zajmujemy czwarte miejsce w tabeli i nasza sytuacja nie wygląda kolorowo. Jaka jest szansa awansu Polski na Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? O tym w dzisiejszym odcinku. szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zostają rozlosowane grupy eliminacji do Mistrzostw Europy. Polska trafia do najłatwiejszej grupy z Albanią, Czechami, Wyspami Owczymi i Mołdawią. Łatwiejszej grupy trafić nie mogliśmy. Mamy dziewięćdziesiąt sześć procent szans na wyjście z grupy. Zanim dochodzimy do pierwszego meczu eliminacyjnego, zwolniony z funkcji trenera zostaje Czesław Michniewicz za swój wątpliwy styl gry. Dobra, pięknie nie graliśmy, ale byliśmy za to skuteczni. Awans na mundial, wyjście z grupy na tym samym mundialu oraz dobre mecze w Lidze Narodów. Zwolnienie niespodziewane. Nowym trenerem zostaje Fernando Santos, trener z ciekawym C V, który wygrał z Portugalią Mistrzostwo Europy oraz Ligę Narodów. Polacy dumają optymizmem, panuje wielka radość. Dostajemy trenera, z którym możemy osiągnąć naprawdę dużo. Nie boimy się stwierdzenia, że powtórzymy sukces, jaki osiągnęliśmy na Euro dwa tysiące szesnaście, bo z takim trenerem jest to bardzo możliwe. Oczekiwania wobec nowego szkoleniowca były ogromne. Na oczekiwaniach się zaczęło i niestety na nich się skończyło. Debiut Santosa nie należy do udanych, bowiem po dwóch minutach przegrywaliśmy dwa do zera. Pobijamy wtedy rekord najszybszego straconego gola w historii. Nieźle się zaczęło. Końcowo przegrywamy trzy do jednego. Mimo przegranej nadal wierzymy w sukces. Santos potrzebuje po prostu czasu na poznanie zawodników, wymyślenia taktyki i tym podobne. W drugim meczu wygrywamy po wyrównanym meczu jeden do zera. Kolejny mecz, tym razem towarzyski, gramy z Niemcami. Santos nie jest z tego powodu zadowolony, bo chciałby się skupić na ważniejszym meczu z Mołdawią. Jednak do meczu z naszymi sąsiadami dochodzi. Wygrywamy jeden do zera. Jest super! To miał być taki zwrot akcji. Wtedy mieliśmy zacząć regularnie wygrywać. Jednak ten plan legnął w gruzach. Nadszedł mecz z Mołdawią, którego nie będę komentować. Szkoda waszych i moich nerwów. Po meczu media grzmią. Wstyd, kompromitacja i żenada to najczęstsze hasła pod adresem naszej reprezentacji. Jak można przegrać z drużyną, która zajmuje sto sześćdziesiąte czwarte miejsce w rankingu FIFA? Wina głównie skierowana na piłkarzy, którym po prostu się nie chciało grać w drugiej połowie.
Nastroje przed wrześniowymi meczami są fatalne. Mija trochę czasu i mamy wrzesień. Gramy z Wyspami Owczymi. Było ciężko strzelić im gola, jednak po rzucie karnym Lewy pokonał Kucharza. Po chwili było już dwa zero, tak się ten mecz skończył. Następny mecz z Albanią, dwa zero przegrywamy. Po tym meczu pojawia się wielki hejt na Santosa, że nie umie prowadzić tej reprezentacji. Zostaje zwolniony. Słusznie? To się jeszcze okaże po trzech najbliższych meczach eliminacyjnych. Pewne jest to, że nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Santos nie miał motywacji na zakwalifikowanie się na Euro. Czy by się zakwalifikował, czy też nie, dostałby tyle samo pieniędzy. To powinno być tak, że dostaje daną kwotę, a za awans dostaje jakieś grubsze pieniądze. Jednak tak nie było. Po drugie, Santos miał gdzieś polską piłkę. Pojawił się może na dwóch meczach Ekstraklasy. Zamiast pojawiać się częściej i analizować tą grę, bo wiadomo, że polska piłka od portugalskiej się różni, to on to miał gdzieś. Santos zwolniony. Nowym trenerem zostaje Michał Probierz, czyli były już trener reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden. Od razu spadł hejt na Probierza. Trener przemówił. Do kibiców mam apel, żeby wytrzymać te trzy mecze i krytykować ten zespół dopiero, gdyby nie wyszło. Dajmy nowemu trenerowi szansę. A propos szans, czy Polska awansuje na Euro? Jakie ma na to szanse? Aktualnie jesteśmy w fatalnej sytuacji. Mamy czwarte, przedostatnie miejsce w grupie. Za nami są tylko Wyspy Owcze. Aby wyjść z grupy z pierwszego lub drugiego miejsca, musimy ciągle wygrywać i liczyć na to, że nasi rywale będą gubić punkty, a w szczególności Czechy. Przez nasze trzy przegrane w pięciu meczach, nasze szanse na wyjście bezpośrednio z grupy są bardzo małe, praktycznie niemożliwe. Ale jest dla nas jedna nadzieja. Nawet gdybyśmy skończyli na ostatnim miejscu w grupie, nie skreśla to naszych szans na awans. A to dzięki barażom z Ligi Narodów. Abyśmy w nich nie zagrali, aż cztery drużyny z grona Portugalia, Hiszpania, Włochy, Chorwacja, Węgry, Dania, Belgia, Szwajcaria, Holandia musiałyby nie wyjść ze swojej grupy, co jest praktycznie niemożliwe. Dlatego jeżeli nie uda nam się wyjść z grupy, to trafimy do półfinału barażów, w których prawdopodobnie zmierzymy się z Estonią. Jeśli wygramy, to trafimy do finału, w którym będziemy grali bezpośrednio o awans. W finale najprawdopodobniej zagralibyśmy z kimś z grona Ukraina, Finlandia, Norwegia, Szwecja. Zatem, mimo słabej pozycji w grupie, mamy wielką szansę na awans na Mistrzostwa Europy. Pytanie brzmi, czy zasługujemy na grę na takim turnieju? Bo po ostatniej formie zaczynam w to powątpiewać. Napiszcie w komentarzu, czy Polska pojedzie na Euro. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym materiale.